Przeczysty stróż dziewicy. Józef, posłuszny poleceniu anioła, nadał urodzonemu przez Maryję dziecku imię i stał się jego prawnym ojcem. Jednocześnie jako mąż Maryi stał się stróżem i sługą jej tajemnicy. Poświęcił swoje wyobrażenia o rodzinie oraz ojcostwie i wzniósł się na wyżyny miłości. Wzajemna miłość Józefa i Maryi rośnie w głąb. Staje się jeszcze bardziej niezwykła, jeszcze bardziej bezinteresowna niż dotąd. W konsekwencji to, co ich teraz łączy, staje się coraz bardziej podobne do tej więzi, jaką mają ci, którzy są już w niebie. Uczmy się od przeczystego stróża dziewicy rezygnacji z własnych planów na rzecz coraz większej miłości.
Ten, kto prawdziwie kocha, ma odwagę jak Józef zanegować siebie, ponieważ odnalazł się bogatszym w osobie, którą pokochał. Takiej miłości obce jest pojęcie równowagi. Kto bowiem tak kocha, wcześniej czy później osiąga stan, w którym mniej już pamięta o samym sobie. Serce Józefa uczy nas, że tylko miłość pozwala przeżyć granice czasu i wejść w obszar wieczności. Kto kocha, gotów jest bowiem oddać wiele. Potrafi zrezygnować z wielu rzeczy, poświęcić nawet własne marzenia i życie. Nadzieja karmiona taką miłością daje wystarczającą siłę do pomyślnego ukończenia rozpoczętego dzieła. Dojścia tam, gdzie prowadzi serce, stęsknione nowego piękna i większej szlachetności.
Zbudziwszy się ze snu, Józef uczynił tak, jak mu polecił anioł pański. Wziął swoją małżonkę do siebie. Wziął ją razem z całą tajemnicą jej macierzyństwa, razem z synem, który miał przyjść na świat za sprawą Ducha Świętego. Okazał w ten sposób podobną jak Maryja gotowość woli wobec tego, czego odeń żądał Bóg przez swego zwiastuna.
Także poprzez niepokój Józefa przenika wola Boga. Jego historia, Jego plan.
W ten sposób Józef uczy nas, że posiadanie wiary w Boga obejmuje również wiarę, że może On działać także poprzez nasze lęki, nasze ułomności, nasze słabości. Uczy nas także, że pośród życiowych burz nie powinniśmy bać się oddać Bogu ster naszej łodzi. Czasami chcielibyśmy mieć wszystko pod kontrolą, ale On zawsze ma szersze spojrzenie.